Witam, witam, jestem Kubek Airsoft. W dzisiejszym odcinku, znaczy w kilku odcinkach to pewnie będzie, pokażę Wam, jak rozłożyć replikę A R piętnaście. W dzisiejszym odcinku sobie rozmontujemy na dwie części górne i dolne body i rozkręcimy komorę rotacyjną. Więc zaczynamy od odkręcenia tej śrubki. Co jest za dużego imbusa? A nie, dobrze. Za pomocą klucza imbusowego odkręcamy tę śrubkę i wybijamy, wkładamy do środka i popychamy. Wylatuje nam pin z drugiej strony. To sobie odkładamy na bok. Teraz trzeba wziąć replikę, pociągnąć tą rączkę. Niestety nie wiem, jak ona się nazywa profesjonalnie, ale ciągniemy ją i górne body ciągniemy w przód naraz. I mamy już dwie osobne części. Tutaj mamy nasz gearbox, a tutaj komorę hop up, którą po prostu wyciągamy do tyłu. Mamy naszą lufę wewnętrzną i komorę hop up. Teraz jak rozłożyć rotacyjną komorę hop up? Jest to strasznie łatwe, ale nie znalazłem żadnego filmu, a niektórzy mogą się bać rozłożyć komorę bez żadnego filmu po prostu, więc tak. Tutaj mamy takie coś, takie kółeczko. Łapiemy to i ciągniemy w górę. Teraz zdejmujemy to kółko. Oj, <laughs> zdejmujemy je do tyłu. Wybijamy ten pin. On siedzi bardzo tutaj lekko, łatwo go wyciągnąć. I teraz to, co dociska tutaj dystanser, obracamy i wypada nam to i sam dystanser. Przesunę to, żeby wszystkie części było widać.
I już mamy komorę w sumie rozebraną. Jak chcemy wyciągnąć lufę z gumką, ten element sobie wyjmujemy i pociągamy lufę do przodu. O Jezu, gumka mi się zahaczyła. I mamy tu naszą lufę z gumką. Jeszcze jak założyć gumkę na lufę pokażę. Muszę zdjąć tą. Dobrze. Na lufie zawsze wkładamy oczywiście tą luf z tą stroną z dziurką taką i z drugiej strony naprzeciwko, z drugiej strony yy, niż jest dziurka, mamy taką wypustkę tutaj i mamy jeszcze taką wypustkę na gumce. No, widać ją trochę, jest taka wypustka i wkładamy po prostu tą wypustkę w tą dziurę na lufie. Jak gumka będzie już dobrze naciągnięta, to pod naciskiem palca możemy wyczuć, gdzie jest ta dziura, gdzie się ugina gumka, i to powinno być na górze. Więc wkładamy, bierzemy, bierzemy, o nie, tą część i wciskamy ją z powrotem na miejsce. Mamy ją na miejscu, tak nie do końca, ale dobra, mniejsza. Później to sobie sam dopasuję. Teraz wkładamy dystanser. Muszę zdjąć rękawiczki do tego. Bierzemy dystanser. Tu mamy naszą gumkę w środku, widać różowa. I wkładamy dystanser. Już po raz kolejny. Jak nas, nasz dystanser już siedzi, wkładamy to, tą część, która dopycha dystanser i delikatnie, żeby dziura tego nałożyła się na tą dziurę.
Dobrze. I wpychamy pin. Jest. Teraz y, mamy tutaj to kółeczko i musimy włożyć to tą stroną, zaczynając od tego, bo to jest najniżej. Wkładamy. Trzeba przycisnąć tutaj, żeby się podniosło troszkę. I już. Teraz wystarczy nałożyć to i nasza komora już działa. Tutaj jak widzicie albo nie widzicie, jak się przyjrzycie, to ta część, fokusa nie mam, ale ta część się podnosi i chowa, czyli cała komora działa. W następnym odcinku rozkręcimy, odkręcimy chwyt pistoletowy z silnikiem i prowadnicę kolby.